Słońce przywitało dzisiaj wiosnę zaćmieniem. W Polsce księżyc zakrył około 60% tarczy słońca.
Jeszcze godzinę temu też by było widać całą tarczę Słońca, a teraz już widzicie, Księżyc coraz bardziej nachodzi na Słońce w tym miejscu. Teleskop odbija światło. Metodą projekcji widzimy na kartce obraz Księżyca przykrywającego Słońce.
Ze szkolnych klas wyszli gimnazjaliści, którzy z zainteresowaniem obserwowali nietypowe zjawisko.
Bardzo mi się podobało. Było to jakieś nowe przeżycie, nigdy czegoś takiego jeszcze wcześniej nie widziałem.
Tak właśnie przyszedłem pierwszy raz, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Jest tak, jak się spodziewałeś?
Całkiem fajnie. Trochę liczyłem na, że całkowite, ale nie, no trudno, wystarczy tyle.
Dzisiaj właśnie na fizyce mieliśmy lekcję i pani nam mówiła, że następne będą dopiero za kilka lat.
Chcieliśmy, żeby uczniowie zobaczyli, bo jednak to robi wrażenie czasami więcej to pożytku niż trudne obliczenia fizyczno-matematyczne dla wszystkich.
Dziś trudnych obliczeń nie było, była za to astronomia i fizyka w pigułce. Jednak takie zjawisko może wywołać nie tylko zachwyt, ale również spadki napięcia w europejskiej sieci energetycznej.
Na świecie to jest w miarę często, ale nie tak często jak Księżyc okrąża Ziemię, dlatego że płaszczyzny obrotu się nie pokrywają. Ziemia krąży po elipsie naprawdę, nie po okręgu i te odległości Księżyca i Ziemi w różnych miejscach na orbicie Ziemi się zmieniają i w związku z tym pojawia się całkowite zaćmienie, czasem obrączkowe.
Żeby zobaczyć całkowite zaćmienie słońca, wyjścia są dwa. Wyjechać w przyszłym roku w marcu do Indonezji albo poczekać 120 lat, do października 2135. Wcześniej, bo już w 2026 będzie można obserwować zjawisko podobne do widocznego dzisiaj.
Zimę żegnamy, papa, to za rok. Żegnamy zimę, pa, pomachajcie wszyscy zimie. Pa, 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 żegnamy cię zimo i witamy wiosno, witaj! Brawa dla wiosny!
A tu już mniej poważne budzenie wiosny, oczywiście za pomocą budzików. Akcję przygotowało Stowarzyszenie Pomocy Wzajemnej Być Razem. Wolontariusze zaprosili na rynek mieszkańców Cieszyna, by swoimi budzikami przegonili zimę i zaprosili do miasta wiosnę.
Chcemy jakby też być kojarzeni nie tylko z takimi smutnymi tematami, które przewijają się w naszej pracy, tak? Czyli praca z osobami dotkniętymi przemocą, z samotnymi rodzicami, z rodzicami z problemami, z osobami bezdomnymi, bo oczywiście to wszystko robimy na co dzień, pracujemy, ale też chcemy pokazać, że też potrafimy się bawić, potrafimy przywoływać wiosnę razem z dzieciakami z przedszkoli, ze szkół i z naszymi wolontariuszami.
I po to ta akcja właśnie.
Stowarzyszenie jest otwarte zarówno na dzieci, młodzież, jak i dorosłych, głównie tych z poważnymi problemami. W zeszłym roku z jego wsparcia skorzystało prawie 6 tysięcy osób. Schronienie, grupy wsparcia, konsultacje psychologiczne i prawne to tylko mały wycinek ich dużej działalności.
Prosimy o tym, żeby pamiętać o nas przy okazji rozliczania 1%. Można też wpłacać darowizny bezpośrednio przez stronę internetową na konto. Dla nas jakby każda pomoc jest faktycznie na wagę złota, bo jakby chodzi o to nie tylko o to, żeby być z nami w trakcie imprez, w trakcie tego, co się dzieje na co dzień, ale też pamiętać wtedy, kiedy my potrzebujemy pomocy, pamiętać o nas i też wspierać nas.
Astronomiczna wiosna przyjdzie dziś przed północą, kalendarzowa już jutro. Hanna Blokerz-Bacza, portal OX.PL.